Cierpisz na kręgozmyk i ćwiczenia w staniu z obciążeniem są dla Ciebie za ciężkie? Sprawdź te ćwiczenia. W większości przypadków zgięcia kręgosłupa będą przynosić ulgę, także możemy wykorzystać sobie tutaj tyłopochylenie bądź zawijanie miednicy. Możemy również w leżeniu na plecach wykonać dociąganie kolana do klatki piersiowej. Może być to jedna noga bądź jeżeli jesteśmy w stanie i nie powoduje to zbyt dużego bólu, dociąganie obu nóg do klatki piersiowej. Możemy tutaj również wykonać klasyczne ćwiczenie kot krowa, czyli podpór przodem z naprzemiennym zgięciem kręgosłupa i ewentualnie przeprostem, jeżeli ból nie występuje również w przeproście. Jeżeli ból będzie w nim występował, oczywiście wykonujemy tylko zgięcia i pozycję neutralną. Możemy również wykorzystać pozycję klęku, która jest trochę łatwiejsza od pozycji stania. Możemy również dociążyć tutaj tę pozycję piłką. No i wykonujemy sobie zgięcia w jedną stronę, w drugą. Możemy również klęknąć obunóż.